Dzień dobry, cześć, witam Cię, człowieku. Spotykam się z Tobą po raz kolejny i cieszy mnie to spotkanie. Przemek tutaj z kwestii otwartości. Przychodzę, żeby porozmawiać o rzeczach ważnych. Na samym początku chciałbym zwrócić uwagę na to, że Twój głos jest ważny, Twój głos jest istotny, to, co czujesz w sobie, jest absolutnie ważne, jest najważniejsze dla Ciebie, dla Twojej rzeczywistości. Nie ma niczego innego poza Twoją własną rzeczywistość. To, w jaki sposób odbierasz świat, jest wynikiem tego, w jaki sposób przyswojone zostały informacje, które po prostu się wydarzyły w Twoim życiu. Co znaczy, że z tymi informacjami można pracować i pewne rzeczy można w swojej głowie zmieniać, w swoim postrzeganiu zmieniać. Możemy nad tym doskonale pracować i myślę, że to jest bardzo fajny początek do tego, o czym chciałbym powiedzieć. A chciałbym powiedzieć o rzeczach troszeczkę, wydawałoby się, trudniejszych, chociaż wszystko opiera się dokładnie na tej formie zmiany postrzegania doświadczanej rzeczywistości. Chodzi tutaj o ból emocjonalny i właśnie te wszystkie zapisane zachowania, które stały się wzorcami pewnymi, w których funkcjonuję ja, funkcjonujesz ty, po prostu funkcjonujemy i pewne rzeczy, które się powielają, odciskają pewne bolesne piętno i to w efekcie staje się naszym faktycznie bólem emocjonalnym. Ten ból emocjonalny odczuwany jest bardzo często, a chyba w ogóle jest po prostu odczuwany w ciele. Ciało jest czymś absolutnie fenomenalnym i jest to nasza taka bardzo indywidualna bariera, bardzo indywidualny system odbioru informacji, z którym możemy doskonale korespondować, ponieważ jest to po prostu nasze. I nikt nie ma możliwości faktycznie, żeby wejść do ciała i powiedzieć, co ty faktycznie czujesz, ponieważ ty tam jesteś i to, jaka historia została tobie przedstawiona i jak została przez ciebie przyswojona, jest absolutnie unikatowe. I chciałbym tutaj powiedzieć, że twój ból emocjonalny jest absolutnie w porządku. Jest po prostu absolutnie na miejscu, jest tym, czego potrzebujesz do tego, żeby faktycznie się wznieść. To może jest ciężko przyjąć i ciężko zrozumieć, może tutaj w tym punkcie rodzić się bunt, oczywiście, że tak, może się rodzić bardzo duże niezadowolenie, ale jeżeli tak się dzieje, zaufaj tym uczuciom. Zaufaj uczuciom, które się w tobie dzieją, ponieważ to jest właśnie twój ból emocjonalny. To jest to, co zostaje tutaj właśnie teraz poruszone. To jest twoja własna energia. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że ból emocjonalny jest faktycznie energią, którą możemy doskonale wykorzystać, z której korzystać możemy. To jest energia, która została zainwestowana w określone części naszej rzeczywistości, które w efekcie spowodowały taki, a nie inny odczyn. Ale to nie znaczy, że ta energia została stracona i jej już nie ma. To znaczy, że Ona była inwestowana w miejsca, które nie przynosiły odpowiednich rezultatów, które nie przynosiły odpowiednich, <laughs> używając nomenklatury biznesowej, nie przynosiły odpowiednich zysków. Więc teraz jest czas na to, żeby faktycznie spróbować wykorzystać swoją własną energię, czyli tak naprawdę swój potencjał, który czujemy nieustannie, do którego cały czas wracamy, który cały czas nam przypomina, że aha, to jest moje miejsce, stąd mam zacząć. I to jest właśnie miejsce, z którego mamy zacząć swoją własną przygodę wzniesienia, <laughs> używając terminologii duchowej. To jest miejsce, w którym faktycznie zaczynamy orientować się w rzeczywistości ku chwale dobrego samopoczucia, ku chwale lepszego życia, ku chwale odnajdywania możliwości, mobilności i własnego miejsca w świecie, czy też we wszechświecie, na zasadach, które teraz mogą nam sprzyjać. Co znaczy, że każdy z nas może z tego punktu budować rzeczywistość zupełnie po swojemu, ale nie możemy budować tej rzeczywistości, pomijając te aspekty siebie, które krzyczą w nas, żeby je zauważyć. Możemy spróbować na to spojrzeć właśnie jako na wewnętrzne dziecko, które potrzebuje zaopiekowania. Uważam, że to jest po prostu doskonała metafora, doskonałe przeniesienie postrzegania na te części siebie, które tak mocno pragną być zauważone, jako właśnie na wewnętrzne dziecko, ponieważ jeżeli my zaczynamy zdawać sobie sprawę, aha, czyli to jest wewnętrzne dziecko, które potrzebuje uwagi, to my mamy naprawdę tutaj bezpośredni dostęp do tego, do tej opieki, którą możemy sobie zaoferować, a której na przykład nigdy nie otrzymaliśmy ze świata zewnętrznego, od rodziców, od opiekunów, od otoczenia. Więc to jest dokładnie ten moment, w którym zaczynamy brać odpowiedzialność za to, jak się czujemy i zaczynamy korzystać z tych emocji, z tej energii, która została wygenerowana wcześniej, a którą czujemy cały czas w sobie buzującą. Więc jeżeli zdarza się w twoim życiu tak, że cały czas wracasz do jakiegoś punktu i kompletnie nie wiesz, jak to się dzieje, że znowu to samo się dzieje, to wiedz, że ten moment upadku jest momentem absolutnie właściwym, ponieważ on cię wytrąca cię z błędnego postrzegania rzeczywistości. Jeżeli teraz zaczniesz brać odpowiedzialność za to, co czujesz i za to, w jaki sposób czujesz, i zaczniesz ufać sobie, ufać własnej przestrzeni, ufać temu, co w tobie po prostu cały czas tam buzuje i nawołuje cię do siebie, to jest duża szansa na to, że zaczniesz podążać własną ścieżką i zaczniesz realizować swoje własne plany i pragnienia. Oczywiście to nie jest tak, że to będzie, wiesz, za pstryknięciem paluszka. To jest praca, którą trzeba wykonać. Trzeba nauczyć się orientować, kiedy faktycznie dzieje się tak, że ja robię sobie szkodę, kiedy ja nie opiekuję się sobą we właściwy sposób. Co takiego cały czas powtarzam. I tutaj oczywiście możemy zaprzęgnąć nasz umysł do tego, żeby Pomógł nam odpowiedzieć sobie na takie, przeanalizować, odpowiedzieć sobie na te pytania, by zauważyć te ścieżki funkcjonowania naszego postrzegania, co ciekawe. Więc jeżeli czujesz faktycznie, że ten ból emocjonalny jest w tobie obecny, jeżeli zaczniesz na niego zwracać uwagę, gwarantuję ci, że poczujesz w tym momencie, kiedy zaczniesz zwracać na niego uwagę, poczujesz, że jesteś ze sobą i że z tego punktu chcesz wychodzić i realizować swoje własne życie. Mój kudłatek teraz potrzebuje sobie odkaszlnąć. Będzie nam towarzyszył przez chwilę. Na zdrówko, kochany, na zdrówko. Więc, moi drodzy, więc tu właśnie o to chodzi. Ból emocjonalny możemy traktować właśnie jako nasze wewnętrzne dziecko, które zostało niezaopiekowane, tak? Które w jakiś sposób zostało niezaopiekowane. I naszą odpowiedzialnością jest to, żeby się wziąć i sobą zaopiekować. Więc korzystaj z tego, co w tobie jest. Korzystaj z tych emocji, które w sobie nosisz. Nie daj się wmanewrować w historię, że to, co czujesz, jest niewłaściwe, że twój ból, że twoje niezrozumienie, że twoja niechęć jest niewłaściwa. Pobądź tym po prostu. Po prostu pobądź. Jeżeli potrzebujesz albo jeżeli wiesz, jak to robić w sposób taki bardzo spokojny, wystarczy usiąść i być obecnym, czuć te emocje, nie starać się uciekać od tych emocji. To jest kluczowe. Zawsze, kiedy uciekamy od tego, co czujemy, zawsze, kiedy uciekamy od tej, można by powiedzieć, pustki, od tego poczucia być może beznadziejności, osamotnienia w tym, czego doświadczamy, zawsze dzieje się tak, że są tylko chwilowe wzloty, a później faktycznie są upadki. Więc spróbuj, proszę, spróbuj zajrzeć tam, gdzie cię woła, gdzie cię twoje ciało nawołuje i pobądź tym uczuciem, nie starając się go zupełnie oceniać. Gdy nie będziesz tego oceniać, to emocje będą z ciebie po prostu wypływać. Jesteś w stanie zauważyć ruch w ciele, ruch energii, ruch emocji, która przepływa przez twoje ciało i stopniowo będziesz w stanie zauważać w wyniku zwykłej, prostej obecności, że to napięcie, które zostało wygenerowane, mija, to po pierwsze, a po drugie będziesz w stanie poczuć się lepiej i zauważyć, że w momencie, kiedy zaczynasz ufać temu, co czujesz, to zaczyna cię Delikatnie, subtelnie prowadzić tam, gdzie faktycznie chcesz. Taki jest mój przekaz dla Ciebie. Zaufaj sobie, zaufaj swoim odczuciom i nie daj się po prostu, nie daj się. Jeżeli masz dużo rozpraszaczy, no to trzeba popracować nad tym, żeby jednak wracać do siebie, wracać do siebie, wracać do siebie, wracać do siebie, wracać do siebie. Życzę Ci, żebyś wracał do siebie jak najczęściej, żebyś realizował, realizowała swoje pragnienia w oparciu przede wszystkim o swoją własną ścieżkę, swoją własną drogę, swoje własne odczucia. Pozdrowienia. Kwestia otwartości.